Zaledwie dwadzieścia kilometrów od Warszawy w gminie Czosnów, której główną osią komunikacyjną jest trasa E siedem, znajduje się CTPark Warsaw North. Usytuowanie inwestycji sprawia, że jest ona strategicznym zapleczem logistyczno-magazynowym dla stolicy od strony północy. Położenie parku biznesowego w pobliżu głównych arterii komunikacyjnych jest odpowiedzią na trend skracania łańcuchów dostaw oraz rozwój tak zwanej logistyki ostatniej mili. Zapewnia też doskonały dostęp do różnych grup wyspecjalizowanych pracowników, w tym kadry menedżerskiej. Tylko w województwie mazowieckim studiuje ponad dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące osób. CTPark Warsaw North to obiekt typu crossdock, który dostarczy na rynek dwa budynki o łącznej powierzchni blisko siedemdziesięciu siedmiu tysięcy pięciuset metrów kwadratowych. Pierwszy etap został już oddany do użytkowania. Jego głównym atutem jest standard, w tym szeroki zakres zielonych rozwiązań. Dachy inwestycji przystosowane są do instalacji paneli fotowoltaicznych, a wytworzona energia będzie przeznaczona na rzecz ochrony przyrody i firm prowadzących tu swoje operacje logistyczno-przemysłowe. Inwestycja C T P zapewnia także stacje do ładowania samochodów elektrycznych, oświetlenie L E D o niskim poborze energii oraz recykling wody szarej. Tym samym wdrożone rozwiązania sprzyjają niższym kosztom eksploatacyjnym i wspierają najemców w realizacji celów pozafinansowych. Takie podejście wpisuje się w strategię grupy C T P. Firma dąży do neutralności klimatycznej, chcąc dostarczać klientom coś więcej niż tylko budynki magazynowe. Park biznesowy w Czosnowie jest referencyjnym dla kolejnych przedsięwzięć inwestora, a jego jakość potwierdzi certyfikat BREEAM. Podobnie jak wiele innych obiektów C T P, kompleks w Czosnowie wyróżnia się ośmioprocentowym doświetleniem światłem dziennym w strefie dokowej, a hale magazynowe o wysokości użytkowej dziesięciu metrów pozwalają przechowywać potężną ilość towarów, efektywnie wykorzystując przy tym dostępną przestrzeń. Tym samym CTPark Warsaw North to zupełnie nowy kierunek w Mazowieckiem dla najemców szukających powierzchni magazynowo-logistycznych. Obiekt odpowiada na aktualne potrzeby rynkowe związane z nearshoringiem i friendshoringiem oraz zapewnia klientom możliwość nieprzerwanej ekspansji w kolejnych latach. Dołącz do nas i pozwól swojemu biznesowi rosnąć.